Buongiorno, signora Silvia.
Biga, biga.
Possiamo vedere cavallo?
Biga, biga.
Nie.
Galina.
Possiamo vedere gallina?
Tak.
Ty się mówi.
Sì. A teraz dziewczynki, powiedzcie tutaj, jak wam się tutaj podoba?
I Galina.
Sylwusia, jak ci się podoba?
Si, si.
No wstań.
Si, si.
No i podejdź tu, pokaż góry i Małgosi, bo to Małgosia będzie oglądać.
Ja.
No.
Si, si.
Nie wygłupia się, Ola.
I.
Na poważnie teraz. Tam są góry. Tu Sylwusia mieszka w tym domu. Tak. O. Tu taki ładny dom jest. Tu.
A tu mam napisać sklep mięsny, czy co?
A tam jest taka dolina. O, i tam są konie. Kawalio konie. Kawalio konie. Tam są domy.
Czyli Galina.
Tak. A tu są nasze śliwki. Kiedy chcemy, możemy się zrywać.
Nie, nie możemy.
To jest Ola.
Galina.
To są róże. Ola, pokaż buzię. To jest Ola, tak. Tutaj są takie kwiaty. Tu jest nasz samochód. Tu są kwiaty. Tu mają takie piękne, o, takie śliczne mają pąki. Tu, a tu jest wejście do naszego domu. Tu jest wejście do naszego domu, furteczka. Tu są róże. O, o, tu są kwiaty, doniczka.
Galina.
Tutaj Sylwia, jak się czujesz?
Galina. Galina.
Sylwia nie chce rozmawiać, no bo chce grać na komputerze. Dziękuję bardzo.